Panie, panie, Prusy znów zaatakowały nas. Jesteśmy coraz słabsi. Niedługo przejmą Mazowsze, a wtedy pozostałe księstwa polskie nie będą już miały szans z poganami. Oto list od naszego zwiadowcy, który śledził ich plany.
Sytuacja jest groźniejsza, niż się spodziewałem. Na nic nasze starania chrystianizacji Prusów. Sami nie damy radę. Potrzebujemy kogoś, kto nam pomoże w walce z nimi.
Jako przedstawiciel zakonu Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie jesteśmy zaszczyceni, że pozwoliliście nam na schrystianizowanie ziem należących do Prusów. Obiecujemy, że będziemy ich nawracać drogą pokoju. Poznają, co znaczy być chrześcijaninem.
Cieszę się, że was przyprowadziłem. Dzięki wam nie będziemy już narażeni na ataki Prusów, a poza tym będą oni nam braćmi chrześcijanami. W nagrodę otrzymacie na jakiś czas ziemię chełmińską. Napiszę dokument, który potwierdzi chwilową wam należność tych ziem. Ja, Konrad Mazowiecki, daję zakonowi na tymczasowe posiadanie ziemi chełmińskiej na czas schrystianizowania Prusów. Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Co się stało, rycerzu, że przychodzisz do mnie?
Pewien szlachetny książę pragnie się z tobą widzieć.
W takim razie idę. Tylko położę ten dokument.
Dam pewne poprawki do tego dokumentu.